Witajcie serdecznie, z tej strony Germanos i chciałem was zaprosić na pierwsze minuty rozgrywki z Deathloop, świeżutkiego ekskluzywa Sony, aczkolwiek wyprodukowano przez studio Arkane Lyon, więc studio będące w grupie deweloperów należących do Bethesdy, co jest trochę pokręconym tematem ze względu na to, że Bethesda teraz należy do Microsoftu, aczkolwiek deale, które Sony zrobiło zarówno z Arkane, jak i z Tango Games, tak? A więc ekipę, która robi Ghostwire Tokyo, zostały zawarte znacznie, znacznie przed wykupem ZeniMaxa przez Microsoft i no i jesteśmy w tym miejscu. Ogrywamy Deathloop. Długo czekałem na ten tytuł. Jest to mój pierwszy tytuł Arkane Lyon Studia, albowiem nie grałem zarówno w żadnego Dishonored, nie grałem także w Preya, zatem wchodzę w temat na świeżo, nawet jeżeli będą mechaniki niektóre skopiowane czy coś w tym rodzaju, to mi to nie powinno przeszkadzać w żadnym wypadku. No i jestem bardzo ciekaw tytułu, jak mi się w go będzie grało. Zatem wciskam X. Logowanie do bethesdy.net. Mogłem teraz gadać, jak już się nagadam na początku. Kontynuacja, tak, kontynuacja, kontynuacja. Continue, continue. O rany. No dobrze. Logujemy do serwerów. Co my tu mamy? Dialogi, subtitle, tak jest. Subtitle medium może być. Background. Ok, bardzo ładny, bym powiedział, accessibility opcje do wyboru na samym początku. Ok. Na kółko się zatwierdza. Automatyczny zapis jest. Aha, możemy wybrać, czy chcemy przerwać pętlę, czy ją bronić. Aha, czyli możemy inwajdować innych graczy, świat innych graczy. Dobra. Gram jako Colt.
Oh, for the last time, why can't you remember?
I don't know if you just give me a second.
Oh, you're not even trying.
Oh, lady, I have no idea. Oh, shit, that's not good.
Can't you just hurry up already?
<laughs> Bardzo ciekawy początek.
Oh, what was that? Whew. Whew. That was one ridiculous nightmare. Oh, I gotta stop drinking. Okay. How the fuck did I get here?
Where I am, wherever is this, explore the place. Już UI mi się podoba i graficznie. No, HDR ładny, ładny. Ok. Tu mamy sprint. While moving sideways. O, możemy robić uniki na bok. Ciekawe. He?
Break the loop? <sighs> You gotta be kidding me. Nope, that's there. I'm seeing it. Ah, man.
Fajny voice acting. <laughs> Nice. A, dobra, X.
Who are you? Who am I? My name? Son of a fuck! What the fuck's my name?
Co? O, butelka. Iha. Chwila. Dostanę pucharka za to? Nie. No nic, to trudno. Life begins with violence.
So, you just woke up and don't know what's happening. Don't fret, Ramblin' Frank's got you covered like a warm blanket.
No, wcisnąłem. To będzie mi to cały czas tutaj gdzieś grało. Co?
Light infantry machine pistol. Why do I know this? Oh, okay.
Weapons, squeeze to shoot, hold down aim sights, kwadrat przeładowanie, occasionally jam. Aha, i kwadrat, jeżeli się zawiesi. Okej. Podobają mi się ikonki i styl UI. Wygląda super. A, można butelki rozwalać, fajnie. Hehe. Daleki rzut. Dobra, idziemy do tych drzwi. Zobaczyć, co z tym. Army of the Motherland? What?
Oh, great. Of course you would. Okay. Feels familiar. This place is mine.
Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Graficznie muszę powiedzieć, że jest na razie mocno, mocno dobrze.
Well, this is creepy.
Okej, to są te cele, tak? Edgar, Frank Spicer, Alexis Dorsey, Diana, Doktorek, Fia Zborowska. No dobra. Cóż to? Exemplar Personal Trinket.
Shiny. Makes me feel funny.
Trinkets are imbued with power of Black Reef's temporal anomaly. Ok, czyli jakieś pewnie moce będą nam nadawać. Some amplify your skills while others enhance your weapons. Dobrze, jak mogę sprawdzić, co ten trinket zrobił dla mnie? Discovery, document, dobra. Próbuję, czy jakieś tutaj na... To jest plan spacja. No dobrze, nic więcej nie mogę zrobić. Hack.
Black Reef. Must be the low season. <sighs> I made this, I think.
Ale świetnie wygląda ten przyrząd. Graficznie jest miazga, muszę powiedzieć. You know the code.
Son of a... I don't know any damn code. Yo, hello? What
To jest to.
the... Old habits die hard.
<laughs> Dostałem pucharka.
Maybe I should go look for this code.
Okej. Oczywiście to nie jest tak, że ja jestem jakimś specjalistą i tego easter egga.
Colt? Hey, is my name Colt? That's gotta be it, right?
<laughs>
I don't feel like a cult.
Dobra. <laughs> Podoba mi się ten motyw z amnezją i gadaniem do siebie. Bardzo przyjemny. Kick. Press R3 to kick ass.
All right, Colt, let's go find this code.
Nice. Kipi klimatem ten tytuł, nawet przez takie głupie wstawki jak właśnie nie, że press R3, żeby kopnąć, tylko press R3 to kick ass, to już pokazuje nastawienie twórców. Deep water kills, don't go swimming. Oh. Okej.
Faktycznie. Woda zabija. Trochę jak w Dragon's Dogma. Też było podobnie.
Good morning, Black Reef. It's Juliana Blake. Quick announcement.
Shit. That's her.
Is going to try and break the loop and is bound to the Eon program. So, protocol is in effect. Protect your visionaries, kill Colt, and have a fulfilling day.
Yeah, that doesn't sound good.
Mhm. W końcu mają nas zabić. Czy coś tu jest jeszcze? Nie wygląda, żeby coś tu było. Więc przechodzimy przez przeszkodę. Idziemy tędy. O! Uhu, jest i poślizg.
Morning, one black night, I'm the Revenant.
O!
The Revenant. Revenant,
Executions R1.
baby! Woo! Someone's getting whacked tonight. Holding my
Super. Mamy maczetę.
feels all right. Frank Spicer, ladies and gentlemen. Frank Spicer. Frank <laughs> Spicer.
Oh, they just disappeared? That felt too easy. I've done this before, haven't I?
Kurde, mogłem go kopnąć. Czemu go nie kopnąłem? Na pewno tutaj nie raz wrócę. Następnym razem go kopnę. Dobra, już to mówiłem, ale wygląda naprawdę ładnie graficznie. Te zwiastuny tego nie pokazywały, jak będzie ta gra ładna. Too fucking cold. Yes. Dobrze, potwierdzenie, że jest zimno. A, tędy? Strzelam, że tędy.
Fuck. Why can't I remember?
They will be back tomorrow. Aha, bo to się chyba ma 24 godziny na wykonanie wszystkiego. W ogóle jak się biega, to zaczynają pad wibrować wraz z biciem serca i po dłuższym sprincie po prostu czuć na padzie szybsze bicie serca postaci. I się uspokaja, kiedy znowu idziemy normalnie. To jest bardzo fajne.
O. Tam mamy gości. Ops, na górę.
Don't need it.
Focus. O, możemy tagować przeciwników. Super.
That's it? That's it. Now you're just gonna go make coffee? Shit. Oh, what about Mikhail?
Drunk idiot who tried to pee on me? Come over here.
I
A, to była budka telefoniczna. Wezwałem tutaj gościa.
Part of me has always been here.
<sighs> Really? Whatever. I thought I was gonna live.
Oh, better not be Colt.
Siema.
Colt, you there?
Oh, yeah. Hello?
Kill those idiots yet?
Hello?
It's Juliana, in case you didn't remember.
Okay, look, I don't know what I did last night. Exactly. But if you could just,
Wait, what? What did you say?
I think we know each other. We know each other, don't we?
Yes! <laughs> Finally! You're back! So, how much do you remember about me?
Well, it's a little hazy.
What do you remember?
My name's Colt.
About me!
You want to kill me for some reason, and I already know some fucking code, which I don't, and there's this loop and...
You wanna break the loop, right?
Yeah, I think so.
Look, if you don't try to break the loop, I'm just going to kill you over and over again in increasingly violent ways until you do.
Peace pop.
Fine, I'll break your fucking loop, and whatever I did to piss you off, I'm sorry.
Fajne pojazdy.
Still there?
You never said that before.
We dated, didn't we?
Just go inside the library. You need to see this.
<laughs> Mega. Bardzo fajne dialogi napisane. To będzie mocny tytuł do pretendenta na nagrody w tym roku. To już mogę na przykład popowiedzieć. Bardzo jestem ciekaw, jak będzie wyglądała dalsza rozgrywka. Fajny jest ten uniki na R3, jeśli chodzi o na lewo, prawo. Bardzo fajnie się to robi.
What are you doing? Is this going to be a productive day or not? Library. Choppity fucking chop.
Health Stations. To chyba jest to. Okej. Nie, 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 nie. Ech. Jedzonko. Butelka. Follow your fun. Trust in Visionaries. Visionaries to chyba właśnie będą... Dużo ludzi mają tutaj alarmów w ogóle. Visionaries to będą chyba te cele, które będę miał do zlikwidowania. Teoretycznie gram już te 20 minut, o rany. A tak naprawdę mało się stało. Dobra, jeszcze chwilkę pogram, żeby się zobaczyli trochę więcej produkcji. O, bez lustra. Dziwne. Ale fajny klimat. Taki lat 70. trochę No One Lives Forever. Uuu. A? Okej. Klimatyczna muzyka. Czekaj, co tu mam? A, można się wychylać za... Dobra. Za przeszkody. Okej, amunicja. Uuu. Arcade cabinet. Co tutaj jeszcze? No nic, dobra. Jak na to, że gra muzyka, to mogłaby igła być na tej, nie? Krab gra 2 na 10. No, tu już byłem. Więc na górę. <laughs> I te dźwięki.
All right. I'm in the library.
Whatever you do, don't pull the lever.
Wait, what? Hello? Shit.
Co tutaj?
Fine, I'll pull your fucking lever.
Tak, tak. No dobra.
Oh, shit!
Up here!
What? Oh.
Oh, you always fall for the same old shit. Just once, please, can you try? Try your hardest to make this interesting.
Whoa. What the fuck is this?
Karnesis, ooh, you're gonna give me that attitude? You know, I usually make it easy for you, you ungrateful prick. But this time I'll let you see yourself out.
Yep, we dated. Whoa, why are you doing this? What did I do to you?
Oh, you don't remember. How about that code? You remember that yet?
I don't know the code. Ah!
Czy mogę przez to spojrzeć? Nie. Jump, you will survive? Co? Nice.
Okay, here goes.
What?
You gotta be shitting me! Are you? Listen, me? You wrote it on Black Reef. You already know the code. What the fuck does that mean?
Colt, hello? Are you dead yet?
What?
I'm waiting.
Pull me off, man, you postcard, dumbass. You wrote it on the Black Reef postcard. You understand? Okay. I'm gonna drop you now. Wait, no, wait!
What the fuck?
No! No!
I obudzę się na plaży? Dobra, to jest dobry moment, żeby przerwać.
I just dropped myself. What kind of fucked up world is this? Ah! Okay, postcard, postcard. Get the postcard. Get off this beach.
Mega! Jestem tak zajarany, co będzie się działo dalej. Dialogi są super, historia wydaje się mega ciekawa, jeszcze nawet nie zaczęło się jakiekolwiek strzelanie, a już jestem wciągnięty. Kończę. <laughs> Kończę materiał, będę zaraz grał dalej, ale zapowiada się na naprawdę niezłą zabawę i absolutnie jeszcze do tej pory nie żałuję żadnej złotówki. Cieszę się, że kupiłem tytuł na samą premierę. Więc ja lecę grać dalej, to były pierwsze 25 minut, matko, 24 minuty z Deathloopa. Mam nadzieję, że gdzieś tam się wam podobało i przynajmniej pokazało chociaż jakieś tam początki gry. Aczkolwiek, no, żeby pokazać, czym gra faktycznie jest, to musiałbym jeszcze z godzinę następną pewnie nagrywać. Ale jakbyście chcieli wiedzieć o reszcie moich opinii i wrażeń z grania, to oczywiście zapraszam was do kolejnego Gamecastu, raczejkonsolowo, na którym będę się dzielił moimi wrażeniami z Bartkiem i także i z wami. Nowy odcinek pojawił się dosłownie dzisiaj, więc kolejny niestety będzie za 2 tygodnie, no ale to zdąży się przynajmniej nagrać w Deathloopa. No i tym optymistycznym akcentem i reklamą podcastu się żegnam. Dzięki za oglądanie tego materiału, trzymajcie się. Na razie.
Pocztówka, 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 pocztówka.
Same morning, same fucking radio show.
Got you covered like a warm blanket.
<laughs>
Here's my first track off my first album. <laughs> Oh boy, time flies. Well,